W Unii to także cena w postaci rozbudowanej biurokracji i uzależnienia od decyzji Brukseli. Pojawiają się zarzuty o durnowate przepisy, które w oczach obywateli i przedsiębiorców wydają się absurdalne i niepotrzebnie komplikują życie. Choć przykład regulacji dotyczących bananów czy ogórków często jest wyśmiewany, to jednak symbolizuje on szerszy problem nadmiernego regulacjonizmu, który dotyka rolnictwo czy mały biznes. Prawdziwym polem minowym jest jednak kwestia suwerenności. Unia Europejska jest postrzegana przez krytyków jako narzucająca prawo krajom członkowskim, co prowadzi do coraz mniejszej kontroli państw nad własnym terytorium i prawodawstwem. To jeden z głównych argumentów przeciwników głębszej integracji, którzy sprzeciwiają się na przykład koncepcji Stanów Zjednoczonych Europy. Obawy o utratę państwowości, kultury i władzy na rzecz rządów Brukseli czy bycia pod butem Europy są silnym elementem retoryki eurosceptycznej. Mechanizm warunkowości, który w ostatnich latach uzależnił